Dobra. Siemanko, z tej strony Papa Buch. O, kurde, stoliczku nakryj się. Takie coś dzisiaj. Nie wiem, co tam w środku jest, choć się domyślam, no. Dobra. Którędy to roztworzyć? Tu jest, o, ops. Dobra. Pierwsi se zobaczycie. A teraz ja sobie zerknę. No tak, jakieś fajne, <clears throat> fajne rzeczy mi tu przyszły. No, X L K. Kurde, oby, oby, oby to nam nie weszło. Bo podoba mi się już, ale X L mam pewne obawy. Co tutaj jeszcze jest? Tak właśnie, jak myślałem. Chociaż, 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 chociaż zaraz wam coś pokażę. O. Co tu już u, u mnie na półce jest. E, czekajcie, wyciągnę się z uchwytu. Rozłączyłem się w trakcie. O, patrzcie, co tu jest. Już, już jednego nie ma. Takie cuda. Dzisiaj przyszło na półeczkę i dzisiaj przyszło na testy. Ja pierdzielę, znowu rozłączyłem. Nie wiem, nie wiem po co. Okej. Ustawmy, żeby to jakoś wyglądało. Dobra. <clears throat> SiC. Ach, SiC wypuścił w końcu Longfille, no. Skłamałbym, jeśli nie powiedziałbym, że darzę tą firmę wielkim szacunkiem, no bo uczuciem to, to może nie, no. Ale o! A czemu ja nie mam herbaty hibiskusowej? Trzy, cztery, no tak. No to, no to jednego mi brakuje. No tak, bo są cztery, a ja mam, a ja mam, kurde, siedem tylko smaków. Dobra, co mamy? Mamy zieloną herbatę Ice. Dalej mamy cytrynowa herbata Ice. Dalej miętowa herbata Ice. Potem gruszkowa herbata Ice, malinowa herbata Ice, brzoskwiniowa herbata Ice, e, elderflower, to jest kwiat czarnego bzu, tak? Czy dzikiego bzu.
Poprawię tam w opisie, bo widzicie jak to. No i hi-, hibiskus, hibiskus, herbata ice oczywiście. E, teraz tak, no ja wiem, że wszyscy Longfilla zalewają, pomiącha dwie sekundy i gotowe, nie? No ja tak nie robię. Ja po zalaniu Longfilla, no czekam sobie trzy cztery dni i dopiero się za to biorę. Kuźwa, ile tej bazy pójdzie. E, do każdego to jest e, dziesiątka w sześćdziesiątce, no to do każdego pięć shotów. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści pięć shotów. <clears throat> Czego się nie robi dla tego, no jak to mówią, dla sprawdzenia. Jutro szoty powinny mi przyjść, bo nie mam nawet tyle dzisiaj. Mm, ale miały przyjść dzisiaj, ale już jest godzina no szesnasta czterdzieści, to już na pewno dzisiaj nie przyjdą, ale jutro przyjdą, więc zalejemy. Zaleję wszystkie, mimo że miętowej herbaty ice no nie za bardzo, ale to najwyżej, najwyżej ktoś ją dostanie ode mnie. A, a resztę, no to żem jest bardzo ciekaw, no. E, tak wam powiem tylko w oryginale, no nie, znaczy w oryginale, no to też jest oryginał, tylko w dziesięciu mililitrach SiC-a z tego wszystkiego mm, brzoskwiniowa herbata, cytrynowa herbata, to są takie moje, gruszkowa herbata, to są takie w takiej mojej topce, nie? Co nie znaczy, że reszty jakoś tam, nie wiem, nie lubię albo mi nie pasuje czy coś. No zaraz to źle zabrzmi może albo coś, ale SiC-a naprawdę lubię. Po prostu, no jak ktoś mnie pyta e, o, o, o najlepszego producenta, dla mnie, zaznaczam, nie jestem wyrocznią i nigdy nie twierdziłem, że jak coś ja powiem, to jest nie wiadomo co. Dla mnie SiC. Po SiC-u, po SiC-u, po SiC-u, po SiC-u chyba Vibar i po Vibarze dla mnie będzie e, no Sol, nie? Aczkolwiek, aczkolwiek też e, nad Tornado Saltem się zastanawiam, czy sol, sola u mnie nie przeskoczy, nie? W kategorii po prostu firm, a nie, a nie, a nie smaków, czy tam, czy tam coś tam, nie? Coś tam jeszcze jest w tej paczce. Zaraz zobaczymy co. Trochę siana, znaczy siana takich tych, nie? O! Długopisadła. Bardzo tego, tego to ile bym nie miał długopisów, tak kurwa zawsze muszę szukać długopisu, no. Tak samo nożyczek. Kupiłem sobie kiedyś siedem par nożyczek, gdzieś one tutaj leżą, a jak mi się uda jedną czy, czy, czy dwie pary znaleźć na moment, jak ich potrzebuję, to jest wszystko. Ach. Jeszcze jakieś takie, o! Takie kubeczko to jest chyba, no ja.
No, to już wiadomo, w czym, w czym kawka będzie robiona. Chociaż no, do kawki też mam taki fajny kubek z tego, z Okswy, nie? Zaraz wam pokażę. Jeszcze wam pokażę, jeszcze wam pokażę mój kubek do zadań specjalnych. To jest, o, to jest kubeczek z Okswy, taki ala termiczny. No ale no, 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 no. Dzięki, fajny kubek. E, o, a to jest mój kubek do zadań specjalnych. Litrowy. Jak jest fest pragnienie, to korzystam z tego. Teraz do kawki był ten, ale trzeba będzie jutro kubeczek rozdziewiczyć, bo dzisiaj to już za niedługo wychodzę, więc, więc dzisiaj już będzie za, za wczas. Pokażę wam go potem z bliska. A to jest bryloczek z otwieraczem. I takie rzeczy się ceni, no. SiC już na święta pokazał, że, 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 że ma, kurde, że ma w głowie to, co trzeba, no. Dobra. <clears throat> I co tutaj jeszcze? Co to jest? Naklejki. Yy, naklejki czy kurna tatuaże jakieś? Tatuaże to są, kurwa. Jak będzie lato, to se zrobię. Będę łaził. No i córka moja pewnie wyhaczy taki jeden tatuaż. No bo ona też lubi. Znaczy, no wiadomo, że nie, nie tego typu tematy. Ona dobrze wie, gdzie tata robi i co robi. Mm, ale pobawić się czemuż by nie. I co tu mamy jeszcze? I jeszcze mamy naklejki. To naklejki od razu... O, ta, ta naklejka mi się podoba. Naklejka od razu wleci na moją ścianę. Ciach. I może wleci jeszcze jedna. Gdzie by ją tutaj dać? O, wiem gdzie.
O. Na mój nowy uchwycik do nagrywania z nad stołu. No fajnie. Kurde, no w tym, w tym, w tym filmie no nie, nie, nie dowiecie się nic, jak to... A, jedna ważna rzecz. Ja to będę rozrabiał wszystko z bazą e, zasadową. Bo zawsze wolę zasadę niż sól, bo lubię jak pierdyknie porządnie, a nie, no a nie tak jak na soli, nie? Więc to się, to się kurczę okaże, jak, jak, jak te Longfille znoszą e, no rozrabianie z, z zasadą, nie? Dobra, jeszcze sobie wyciągniemy. Buteleczka pewnie czarna. Czarna, ale, ale lekko przeźroczysta. No taki standard. Fajnie naklejka naklejona. Nie ma, ani nie jest krzywo, ani nigdzie nie odłazi. Więc jest git. No, także dajcie znać w komentarzach, czy jesteście ciekawi mojej opinii na temat tego, no ale to myślę, że ee, no weźmiemy sobie po trzy, zrobimy, chyba że, no nie wiem, napiszecie w komentarzach, e, mamy w dupie twoje zdanie, co ci tam ten, no. I powinniście w sumie mieć w dupie moje zdanie, bo to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Jak oglądacie sobie coś na YouTubie, nie, i ktoś wam mówi, kurwa, to jest świetne, czy coś. No ja pierniczę, dla niego to będzie świetne. <clears throat> No. Dla niego to będzie świetne, skoro tak mówi. Powiedzmy, bo to też jest ciekawa sprawa. Ale yy, nie każdemu wszystko musi smakować. Może się tak zdarzyć, że któreś tutaj, no mint, yy, miętowa herbata ice, już wam mogę powiedzieć, chyba że mnie czymś zaskoczy, zas, zaskoczy, ale już wam mogę powiedzieć, że to nie dla mnie, bo ja nie, nie jestem miętowy. Kiedyś ice'a też nienawidziłem, no ale wiadomo, po latach już się człowiek przyzwyczaił i, i, i w tej chwili ice jak najbardziej, jak najbardziej mi pasuje. Niech i tak będzie, nie? A i zobaczy ta w następnym filmie, czy Papa Buch wszedł w tę bluzę w X L-u, no. Że mu tak bęben nie wystaje, kurde. <laughs> Dobra. Mówił do was Papa Buch, trzymajcie się, cześć. O, kurwa. Zobacz, Andrzeju, tą bluzę.
Może jest kurwa jako, no jako tako, no. E, kurwa, może i wejdę. E, no kurwa, sztywniutko. Patrz ta, o. Wlazłem. O. Wlazłem. Jest całkiem kurwa niezła, no. Cieplutka, kurwa. Podoba mi się.